Natec Oriole. Wytrzymała podstawka chłodząca dedykowana laptopom o przekątnej do 17,3 cala. Cena około 90 zł. Wyposażona w 3 wentylatory o średnicy 120 mm każdy. Prędkości obrotowe od 1080 do 1280 obrotów na minutę. Przepływ powietrza 70 CFM. Podstawka wykonana z tworzyw sztucznych oraz metalu. Posiada zabezpieczenia przed zsunięciem się laptopa i możliwość regulacji kąta nachylenia w 7 poziomach. Wentylatory posiadają niebieskie LEDy, a sama podstawka posiada dwa porty USB. W zestawie kabel USB oraz kabel USB na USB typu C. Waga 740 gramów, wymiary 400 na 270 na 25 mm. Plusy: solidny produkt w rozsądnej cenie, który może podnieść wydajność układu chłodzącego laptopa. Minusy: ramka podtrzymująca mogłaby być wykonana z nieco grubszego tworzywa. Film ten powstał na bazie szczegółowej recenzji, do której link znajduje się w opisie. Warto zajrzeć.